Idę sobie ulicami Dhaki. Tak to wygląda. Duży ruch, siedemnaście milionów ludzi. Zwiedzamy. Idziemy w kolejną boczną uliczkę. Jestem tutaj pod sklepem, gdzie odbywa się strajk. Pracownicy yy, odzieżowej branży strajkują przeciwko właścicielowi. Patrzcie, jak to wygląda. I wy kupujecie właśnie ciuchy szyte przez tych pracowników, którzy są nieuczciwie opłacani. Pod meczetem chciałem wejść do środka, ale niestety moje krótkie spodenki na to nie pozwalają. Robię coś, czego bardzo nie lubię, jadę rowerową rikszą. No ale w Dhace jest to najpopularniejszy środek transportu i raczej ciężko jest go uniknąć. Klimat miasta to są zawsze jego boczne uliczki. No i mam taką metodę zwiedzania, że wychodzę z hotelu, hostelu czy gdziekolwiek śpię, idę na ulicę, szlajam się bocznymi uliczkami, takimi jak ta za mną, gubię się, po drodze jem, spotykam ludzi, piję kolę, bo piwa tutaj nie ma. Jak widzicie, to jest właśnie klimat miasta. No i powiem wam, że Dhaka ma ten klimat. Dhaka jest bardzo fajnym miastem. Wbrew temu, co się o Dhace mówi, bo tutaj nie ma nic pięknego, nic ciekawego, aczkolwiek jest po prostu Dhaka, jest Bangladesz. Bardzo fajne miejsce. Dhaka jest świetna, ludzie są fantastyczni, miasto jest bardzo biedne, ale absolutnie nie zgadzam się z tym zdaniem, że tutaj nie warto jechać. Warto jechać do Dhaki, bo Dhaka jest świetna. Pozdrawiam was. Na razie, hej.